I mamy złoty medalion. Mhm. Dobra. Idzie jakoś idzie. Dobra, to my zapiszemy w takim razie i się stąd zmywamy. Ja pier... Nie, przywal mu! Widzę go. Nie, no Harry, proszę cię, nie rób mi tego. O nie. Ha, jeszcze butem, tak. Dobra. E... Mhm. No tak. To było do przewidzenia. Shit. Aha. Jej, apteczka tu jest. Jezu, tu ich więcej, Boże. Dziękuję, wychodzę. Znaczy, chcę najpierw tą apteczkę. Coś jeszcze tu macie? Nie. Fajna biblioteka w sumie. Swoją drogą, tak. Trzeba przyznać. A tu już pewnie prawdziwi siedzą. Aha. Już po Harrym. Ja to czuję, już po Harrym. No i nie jest z nim dobrze. Więc my weźmiemy health drinka. Trzeba wyczuć ten moment, tak jakoś ich tak mm, wcześniej trochę im przywalić. Dobra, otworzyliśmy sobie przejście z tej... Aha! Dobra, ciekawe. A my i tak idziemy tutaj. Tam... Mm, tutaj jest klasa zwykła. I co my w owej zwykłej klasie znajdziemy, hm? Nic, bo to zwykła owa klasa. Zwykła klasa. No tak.
Wow. Tam się przebija przez deski i w ogóle wszystko. Spieprzaj pan. Idź. Nie wiem, kim ty jesteś w ogóle. Nie wiem, jak cię mam nazywać. Zawsze byłaś psychodzieckiem, no ale no. Nieważne. Ile mi się zarobiło już tych naboi, tak z ciekawości. O, dziewięćdziesiąt cztery. Ale przydałby się więcej, dlatego na razie będziemy latać z tą rurą. O, puszczaj. Kurde! No to było do przewidzenia, jak dwójka to kurna tragedia już jest wielka. O, o. Tak, chwila. W porządku, jestem z powrotem. Będzie dobrze. Damy im radę. Tylko duch. A co tam tym ja ich zabiłam? Okej. A w tej klasie byłam, w tamtej klasie byłam. Same mi schody na dół. <gasps> Nie byłam jeszcze w music room i locker room. Biegniemy tam. O! Przepraszam. Boże, nie, teraz to się... Nie, spieprzaj. Nie ma ciebie tutaj. Chwila. Nie miałam iść na dół. Zjeżdżaj. Po prostu kuźwa nie ma. Oj, znowu, chwila. Ok, jestem. Już mi nikt nie będzie przerywał, przynajmniej taką mam nadzieję. Um, aha, ja chciałam iść tu. Ty już tutaj, gnoju mały zasrany? Kto ci pozwolił? Byłaś na samym końcu korytarza już tu? Nie nauczono ci, że nie wolno biegać po korytarzu? Spieprzaj. Wiecie co, ja was normalnie chyba... Nie wiem, co ja wam zrobię zaraz. Aj, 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 nie, źle. Musiałam.
To już tak na zaoszczędzenie życia. Dobra. Ja chciałam sprawdzić te pomieszczenia. Tak. Locker room. O, tak! To jest ten cudny moment, który był również w moim kochanym serialu Nie z tego świata. Identyczny, normalnie identyczny, naprawdę. Miau. I tu przydałby się jeszcze ten. Yy, jeszcze Dean by się przydał, który się tak wydziera, kurde, na widok kota. Którego już nie ma. No, tak było. Ten, kto oglądał, to wie, <laughs> jak on się pięknie wydzierał. Zjadłeś kotka! Jak mogłeś, ty satanisto! Wypluj go! Ten kotek był słodki. A mnie oskarżają o jedzenie kotów. Pfu. Wypraszam sobie. To on zjadł kota, nie ja. Joch. Aha, muzyczka tu będzie. A to jest to, ten, to coś... Eee... Jakieś słowa piosenki. E, jeszcze jeden mamy tam gdzieś pokój do tego, żeby tak, to tu otworzone było. I chyba nuty musimy mieć, Harry będzie grał. Aha. Jeden przycisk. My chcemy mapę. Sobie zapiszę przy okazji. Znaczy, że gdzie my mamy? No na dół pójść tu. No. No to lecimy na Szczecin. Was się trzeba wszystkich pozbyć! Koty jecie, kurde, wszyscy. Nie! W ogóle ubierzcie się, bo mam jakieś wacki wystają małe. Nieważne. Ha, walka na schodach. Zawsze o tym marzyłam. Harry pewnie też. O, jaki bojowy. No. W porządku, jesteśmy gdzieś, gdzie, że, gdzie nas nie było. Aha. Tak to najlepiej można określić. Oj, ta cudowna muzyka. Dobra, idziemy tutaj.
Aha, dobra, to tylko duszek mały. Ich jest dwóch. Dwa małe, słodkie duszki. Duszku, duszku, duszku. Gdzie jesteś, duszku? Ale wy i tak będziecie. Ale biegnie. Ale biegnie! Ale Harry, pospiesz się, bo tam jeszcze jeden lata. Chyba zaraz przyjdzie. A tego byśmy nie chcieli. No i coś nam nie wyszło. No, Harry się znęca. Dobra, tu żeśmy obejrzeli to wszystko. Czyli, że co? Aha, jeszcze ta hala jakaś jest. Ale oczywiście zamknięte. A tu otwarte. Dobra, my jesteśmy tutaj. Hmm, to mogę już w sumie dać ten, ten. No i tak zrobimy. No i tu dajemy złoty. O, źle z nami. Dobra, został nam jeszcze... Ale zaraz, my tu chyba nic nie mam do zrobienia w tej części szkoły. Mhm. A jeszcze schody bym w sumie sprawdziła. No. A sprawdzimy, co mi tam. Zaraz, gdzie one są, to tam, tam na końcu korytarza. Myśmy szli... Chyba nie, tutaj jest... Tak, to idziemy. Hop, hop, hop. I tu nas nie było. Tak, to jest roof, czyli... Strych, tak? Nie, nie strych, roof. Dach, Boże, przepraszam, no roof to jest dach. Ale niestety dach jest zamknięty, czy że będziemy musieli sprawdzić drugą stronę. Mhm. Jak mus to mus. No, dobrze, dobrze.
A czy nie lepiej by mi było przejść przez recepcję? <laughs> Tak teraz sobie myślę, ale nieważne. Które schody bierzemy? Są te jeszcze. Jakieś schodki. A, tutaj. A, to nie są te same. No, to ja tamte wolę sprawdzić raczej. Yy, Harry tutaj. I... Zaraz, bo mi zgasło. No, muszę się skupić. Biegnę tędy, co mi tam już tu weszłam, to idę tutaj. Właśnie chciałam powiedzieć, powiedzieć, że to tylko małe duszki. I na szczęście to są właśnie tylko małe duszki. A, hmm. A tamtych drzwi nie sprawdziłem, ale to nieważne. Na razie nieważne. O. Dokładnie o to chodziło. No, to jest zamknięte, ale to, to powinno być otwarte.